Dzień dobry Państwu. 10 lat temu Muzeum Śląskie w Opolu zorganizowało wystawę pod tytułem Dziadek z Wehrmachtu. Potem było tam rozwinięcie tego tytułu. Efekt jest taki, że ta dobra wystawa miała dobre recenzje, dobrą widownię, ale nie wywołała wojny polsko-polskiej o historię. Podobna wystawa o dziadku z Wehrmachtu, tyle że nazywająca się Nasi chłopcy, zrobiona przez Muzeum Gdańskie, taką bitwę w wojnie polsko-polskiej i owszem rozpoczęła. Może dlatego, że w Opolu 10 lat temu nie myślano chyba o tym, żeby taką wojnę wywołać. Natomiast w Gdańsku, wydaje mi się, był to jeden z zamiarów zrobienia tej wystawy. A dokuczyć prawicy, a poszturchać niedźwiedzia, czy może wilka, czy może koguta kijem. No w każdym razie niech ryczy albo pieje. Czy tak być musiało i czy tak będzie, o tym będę za chwilę rozmawiał z kimś, kto tę wystawę zobaczył starannym okiem. Będzie to Kacper Płażyński. A ja Państwu w ramach takiej rozgrzewki zaproponuję maleńki urywek z filmu Nasi chłopcy. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry, panie rektorze, dzień dobry państwu.
Kacper Płażyński. Na pewno jedno się udało twórcom tej wystawy, Nasi chłopcy, bo film był szlachetny. To chodzi o to, że w Bredzie pamięta się o Polakach, którzy w 1945, 1944 roku wyzwalali Bredę i są bohaterami.
Walczyli z Niemcami.
No i walczyli po dobrej stronie. Mundur mieli taki polsko-zagraniczny, jak to po prostu było w polskich siłach zbrojnych na zachodzie, ale krótko mówiąc, przesłanie dobre.
Trudne ich losy były po wojnie znowu. No niestety tak często było, że komuna nie przyjmowała swoich bohaterów, patriotów tak, jakbyśmy chcieli, żeby to było.
No na szczęście już o komunie coraz mniej osób pamięta, chociaż może warto dla pamięci narodowej. Natomiast z całą pewnością jedna rzecz się udała twórcom wystawy Nasi chłopcy w Gdańsku, mianowicie kompletnie przykryto w tym roku rocznicę bitwy pod Grunwaldem, prawda?
Wielkiego zwycięstwa polskiego oręża, <laughs> tak, paradoksalnie.
Tutaj rekonstrukcja nie jest potrzebna.
Ale ja się nie zgodzę na wstępie z panem rektorem, bo w tym wstępie pan mówił o Dziadku z Wehrmachtu, o tej wystawie, która była kiedyś w Opolu, a teraz nie wiem, czy pan jest dostępna cały czas w internecie.
Tak jest. Tak.
Jest między innymi w Bydgoszczy wystawiana i całość jest zdigitalizowana. I ja tą wystawę też sprawdzałem jej treści. One są podobne, te wystawy, ale te kluczowe rzeczy, które sprawiają, że ta wystawa w Gdańsku jest tak dużo szumu wokół niej, są jednak inne.
Inne.
To znaczy narracja
Czyli tak się bardzo pan ze mną znowuż nie poróżnił.
na gdańskiej wystawie Nasi chłopcy pokazuje tak naprawdę wcielenie do Wehrmachtu jako jakąś przygodę, jako jakiś taki obóz harcerski, Uśmiechnięte buzie tych młodych ludzi wcielonych do Wehrmachtu. Nie ma wcale,
Przepraszam, to jest skądinąd zrozumiałe, bo jak się robi oficjalne zdjęcia komuś, kto idzie do wojska, to on na nich nie płacze, bo jak żeby, prawda?
tak, ale to potem kurator czy twórcy wystawy decydują, jakie zdjęcia wykorzystują i czy chcą pokazać młodych, uśmiechniętych chłopaków, którzy są w tym Wehrmachcie, czy chcą pokazać zdjęcia, które pokazują obraz straszliwej wojny i tego, że to była kolejna część tej machiny niemieckiego zniewolenia polskiego narodu. Natomiast ten dziadek w Wehrmachcie, to tamta narracja jest inna. Tam jednak nacisk jest położony na to, że to była służba, która była pod przymusem i gdzie jeżeli się ten młody człowiek nie zgodzi, to i on może trafić do obozu i jego rodzina, więc to są zupełnie inne skale. Tego w Gdańsku zabrakło. My nie mówimy o tym, że to jest coś złego, mówić o tym, że ten aparat represji niemieckiej służył też temu, że z niewolników robiono młodych ludzi, którym potem wysyłano na fronty całego świata. Tylko my mówimy, że to jest skandal, że ta narracja tak jest tam przedstawiona i o tym, że po prostu młodzi ludzie ginęli, mordowali siebie nawzajem i służyli, byli niewolnikami niemieckiego aparatu represji, czy naszego okupanta. Mówi się o tym jako przygodzie. No to jest skandal niebywały.
Wie pan, może jednak być tak, że nasza wizja wydarzeń wojennych jest po prostu inna od historycznej prawdy. To znaczy, co nam w domu przekazali na temat II wojny światowej? No jeszcze jestem starszy od pana, to tym bardziej. No przekazano głównie ten ruch oporu, represje niemieckie, dzielność narodu, no i brak dzielności wielu Polaków, no ale powiedzmy, nigdy nie jest tak, że wszyscy są bohaterami. To jest chyba narracja, w której wychowało się bardzo wielu młodych ludzi w Polsce. A jak grzebiemy w dokumentach rodzinnych czy po prostu historycznych, to ta prawda bywa bardziej zróżnicowana. Czy naprawdę, naprawdę nie wyobraża pan sobie, że ktoś, kto ma lat 18, jest takim popychadłem w rodzinie czy w społeczności swojej zawodowej, nagle myśli sobie, wow, mundur, świetnie wyglądam, pojadę walczyć, wrócę jako bohater, dziewczyny na mój widok padną plackiem. Czy to jest niemożliwe, myśli pan? Ja myślę, że to jest możliwe.
Panie redaktorze, pan jest historykiem. Dzisiaj się dowiedziałem, że pan uczy w jednym z warszawskich liceów historii i pan przecież o tym wie, że zjawisko tych wcielonych siłą do Wehrmachtu młodych żołnierzy, zjawisko dezercji było rzeczą masową.
Tak.
Potem ci ludzie przechodzili do armii alianckich albo po prostu ukrywali się w taki sposób, żeby nie musieć walczyć. Więc no nie jest tak, jak pan redaktor sugeruje.
Ja sugeruję, że w niektórych przypadkach może być inaczej.
I to, że są jednostki, którym byśmy nie podawali ręki, albo które nie mają żadnej refleksji, albo które nie czują się częścią, nie wiem, wspólnoty narodowej, to tak jest w każdym kraju, ale czy instytucja kultury, muzeum takiego miasta jak Gdańska, czy jakiegokolwiek innego w Polsce powinno o nich robić wystawę?
Widziałem taki krótki filmik pana.
To dlaczego my wysługujemy się tak naprawdę polityce historycznej nie polskiej, tylko niemieckiej? No bo do tego to zmierza. My wybielamy w ten sposób winy niemieckich okupantów w Polsce, pokazując, że jak ktoś z ulicy przychodzi na tą wystawę, to wychodzi z jednym wrażeniem. No tak, byli ci Niemcy w Wehrmachcie, no ale Polacy to w zasadzie też w tym Wehrmachcie służyli, więc jakby o co tym Polakom chodzi, o co tyle szumu?
Też byli w Wehrmachcie, tak.
To tak naprawdę jest kolejne uderzenie na przykład w roszczenia polskie o odszkodowania za II wojnę światową. To jest kolejny argument takim na zewnątrz, bo my w Polsce przecież wiemy, jak było, ale argument, już słyszałem dosłownie chyba wczoraj czy przedwczoraj, jeden ze znanych ukraińskich historyków podnosił to jako argument, że o co tym Polakom chodzi w kontekście II wojny światowej, również Wołynia, przecież my mamy też tutaj krew na rękach, bo Polacy służyli w Wehrmachcie, o czym jest wystawa w Gdańsku. To jest niestety, takie rzeczy nie dzieją się potem bez odpowiedzi. No, strzelamy bramkę do samego własnego podwórka, bramkę samobójczą i jednocześnie powielając historyczne kłamstwo.
No, a jaką receptę by pan podał? Jak mówić o tym zjawisku, które było masowe, bo liczy się, że żołnierze polskiego pochodzenia najczęściej to byli Polacy, chociaż bywają skomplikowane rodzinne relacje. Ktoś się urodził w rodzinie polskiej czy półpolskiej, ale akurat afirmację swoją życiową związał potem z Niemcami albo potem z Polską, ale częściowo z Niemcami. To są skomplikowane zagadnienia, bardzo interesujące, niemiłe, bo jednak mimo wszystko lepiej o generale Maczku mieć, prawda, niż o takich, którzy poszli walczyć na froncie wschodnim w imię interesów III Rzeszy. Ale jak to opowiadać?
No ale dlaczego my mamy się jakoś szczególnie epatować jednostkami? Jednostkami, a nie skalową setki tysięcy ludzi,
Setki tysięcy ludzi. Setki tysięcy ludzi było w Wehrmachcie, nie? Polskiego pochodzenia, ze Śląska, z Pomorza.
setki tysięcy ludzi i setki tysięcy ludzi potem uciekało. To dosłownie to było zjawisko masowe, panie redaktorze. To było na pewno ponad połowa uciekała potem z tego Wehrmachtu, więc dokładnych liczb panu nie przytoczę w tej chwili, ale gdzieś dosłownie 2 dni temu, jak ten wybuchł skandal, to się z tym też zapoznawałem. No, ja nie widzę jakby jakiegoś pożytku, interesu publicznego w tym, żeby Polacy mieli robić wystawy uderzające jednak w naszą narodową tożsamość i roli Polski w czasie II wojny światowej, wyciągając jak z kapelusza ludzi, którzy zostali wciągnięci na Volkslistę i z tymi Niemcami się utożsamiali. No bo jeżeli tak pan mówi, że były jednostki, które, czy nawet więcej niż jednostki, które służyły Wehrmachcie, mimo tego, że wcześniej na przykład na Pomorzu doszło do pierwszego ludobójstwa, zresztą Sejm w poprzedniej kadencji przyjął to za Dzień Pamięci Krwawej Jesieni, zdaje się, tak to się nazywa, pierwszego ludobójstwa niemieckiego w Polsce.
Krwawa niedziela w Bydgoszczy, prawda?
Więc no jakby jaki w tym cel jest? Co Muzeum Gdańska chciało tym osiągnąć? Ja bardzo tego nie rozumiem.
A co z poznaniem prawdy historycznej?
Ale to kto komu broni poznawać prawdy historycznej, panie redaktorze?
Bo jeśli dobrze pana zrozumiałem, a na pewno źle, to powiedział pan tak, no po co robić takie wystawy, które są o rzeczach mało formacyjnych dla tożsamości Polski? Po co robić takie wystawy? Ja się chcę teraz dopytać, czy pan uważa, że nie należy robić tych wystaw o takich trudnych, trudnych kawałkach, czy może robić je inaczej?
Panie redaktorze, ale panie redaktorze, moja żona była też w muzeum, rozmawiała z rzecznikiem muzeum.
Wiem, wiem.
I wbrew temu, co pan teraz redaktor sugeruje, ta wystawa, no właśnie oni chyba sami nie wiedzieli, co chcą osiągnąć, albo wiedzieli i teraz po prostu uciekają od tego. Bo z jednej strony mówią o tym, że no historia trudna, trzeba ją opowiadać, ale z drugiej strony mówią, że ci chłopacy, którzy tam są pokazani, że oni w większości potem też przechodzili na właśnie polską stronę, tylko że to nie jest w jakiś sposób szeroki opisane na tej wystawie. Oni mówią, że ta wystawa właśnie jest o ludziach, którzy też byli przymusowo wciągani do Wehrmachtu, ale z drugiej strony ta wystawa nie na tym skupia się, tylko skupia się na przygodzie wojennej w Wehrmachcie Pomorzan, jak oni ich nazywają, bardziej Pomorzan nawet niż Polaków wciąganych po prostu z północy Polski.
Rozumiem. No tak, rzeczywiście pewnego rodzaju szajba części polskiego środowiska, tego pomorskiego.
W związku z czym tego chyba nie da się w żaden sposób taki racjonalny, że ktoś po prostu czegoś popełnił jakiś taki błąd we wrażliwości swojej, tak? Przygotowując to.
Okej, to powiedzmy tak.
Chyba nie. Chyba to była jakaś intencja i powiem więcej, panie rektorze. Z Gdańska takich przykładów rok do roku prowokacji czy intencjonalnego, moim zdaniem, relatywizowania historii ze strony władz miasta Gdańska, no każdego roku takie są wydarzenia. W zeszłym roku rocznica, w której fetowano Stauffenberga, czyli nazistę, Polakożercę dosłownie
Polakożerca na pewno, tak.
w fatalny sposób po Polakach się wysławiał.
Chciał zabić Hitlera.
Chciał zabić Hitlera,
Zawsze coś, zawsze coś.
ale dlaczego? I to wiem, bo to jest historycznie przedstawione w dokumentach. Dlatego, bo widział, że Hitler oszalał i że on tą przegra tę wojnę. Ale od początku do końca Żydów i Polaków nienawidził. No i my go fetujemy w dworze Artusa w Gdańsku w zeszłym roku, impreza konsulatu generalnego Niemiec i na to przychodzą gdańscy urzędnicy, użyczają w ogóle najbardziej prestiżowe miejsce w Gdańsku do tego typu imprezy.
Wiem, wiem. Proszę pana.
2 czy 3 lata temu wiceprezydent Grzelak mówi na jednej z, już nie pamiętam, która to była rocznica, czy 1 września, czy któraś inna. Tych rocznic związanych z Niemcami trochę w Gdańsku mamy. I mówi, że w przemówieniu oficjalnym, jeszcze czytał z kartki, więc to nie była jakaś spontaniczna pomyłka. Ktoś mu to napisał albo sam sobie napisał. I mówi w kontekście rozpoczęcia II wojny światowej, najpierw było złe słowo, złe słowo Niemca przeciwko Polakowi, Polaka przeciwko Niemcowi. Tak zaczął swoje przemówienie. No panie redaktorze, ja nie wiem, co jest z tymi polskimi czy gdańskimi politykami, ale oni już dawno zwariowali albo rzeczywiście są na jakimś garnuszku, nie wiem kogo.
Wie pan, no, ale wie, Ja jestem bardzo,
Ale komu to służy, wiem, ale wiem, komu też to nie służy.
bardzo jestem czuły na tę narrację na temat być tam na czymś garnuszku, bo niedługo potem przechodzimy do agenturalizmu, a na koniec do tego.
Nie, ja nie uważam, że po prostu pieniądze, każdy robi pieniądze, ja nie mówię na to łapówkach, ja mówię o stypendiach, równie mówię o różnych takich rzeczach.
Wiem, że nie, tylko tłumaczę, dlaczego jestem. Ale niech pan mi powie, jak to.
Wie pan, kto jest w Radzie Muzeum Gdańska? Peter Lew, który dosłownie kilka dni temu słuchaliśmy go, jak w Berlinie przy okazji mowy o tym Domu Polskim, który ma tam powstać, mówił o tym, że w tym Domu Polskim między innymi powinno się dyskutować o współpractwie Polaków w Holokauście. I ten pan jest w Radzie Muzeum Miasta Gdańska.
Wie pan, dyskutować zawsze można. Ja akurat pamiętam bardzo ładną książkę o Gdańsku
Nie, nie, nie. To tylko chcą o Polski, to tylko o Polsce w takim kontekście chcą dyskutować. Szkoda, że nie chcą dyskutować o innych sprawach polskich.
Piotra Lewę. Ale niech pan mi powie, jak ta wystawa powinna wyglądać? Już wiemy, jak nie powinna, a jak powinna? Bo bronię pana przed zarzutem, który sam postawiłem, że pan w ogóle nie chce takich wystaw, że chciałby pan tylko wystaw miłych, propolskich, patriotycznych, z biało-czerwoną kokardą, no ale przecież historia nie jest tylko taka, prawda?
No, nie, nie. No nie, no to powinna być wystawa, która jak najbardziej ci ludzie mają prawo do rozmowy o ich tragicznych losach, ale to powinna być wystawa o tym, w jaki sposób hitlerowski niemiecki reżim, okupant, dokonywał kolejnej zbrodni w świetle prawa międzynarodowego, bo to jest w świetle prawa międzynarodowego zbrodnia, wcielać podbitą ludność do armii, to jest zbrodnia międzynarodowa w świetle prawa międzynarodowego i o tym powinna być ta wystawa, a nie o tym, że to był obóz harcerski. To po prostu takie proste.
Proszę pana, co zrobić z takim pojęciem autonomia ludzi kultury, w tym wypadku autonomia ludzi kultury muzealnej? Bo prawa do krytyki nikt nam nie odbiera.
A czy ktoś chce ich wsadzać do więzienia? A czy ktoś... Nie, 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 panie rektorze. Nie, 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 to są... <laughs> Mają swoje prawo, tylko dlaczego to prawo chcą realizować za publiczne pieniądze? Ja jestem wolnościowcem i uważam, że każdy ma prawo wyrażać swoje poglądy, swoje narracje nawet budować, nawet jeżeli uważam, że są wbrew polskim głębokim interesom i to w sposób taki oczywisty. Ale jako polski polityk ja mam jeden interes, interes jak najlepszego reprezentowania właśnie Polski i polskich interesów i ja nie widzę żadnych powodów, żeby relatywizować historię za pieniądze polskich podatników. No, to nie przekona mnie pan, że na tym ma polegać autonomia twórców i kultury.
Nie, wie pan, że ja jestem też wolnościowcem, co nie oznacza, że jak coś mi się nie podoba, to mi szlag nie trafia. I wtedy zapominam o tej swojej wolnościowości i myślę sobie, ale to na pewno, to tego jeszcze na szczęście nikt nam nie odbiera, odstukać w niemalowane.
A w ramach wolności my też mamy prawo do krytyki.
Natomiast myślę sobie tak, gdybym ja układał wystawę historyczną, nie jakby, że w Gdańsku, ale może gdzieś indziej, to no, taki mam charakter, może podły, może dlatego nie układam tych wystaw, może tak jest dla wszystkich lepiej. Starałbym się, żeby ona była prowokująca myślenie. A to oznacza, że jeden da się sprowokować do myślenia, a drugi po prostu się da sprowokować i przyjdzie robić jakiś raban, że Wróbel, powiedzmy, robi jakąś złą rzecz, Polskę okrada, opluwa naród, papieża nie szanuje, czy inne rzeczy. Szanuję papieża, Polskę kocham, ale na takiej wystawie starałbym się, żeby ona była zróżnicowana w odbiorze.
No i widzi pan, wtedy byłbym kompletnie za tym, żeby to była autonomia ludzi kultury i to za publiczne pieniądze, bo miałbym taki argument. Po to są publiczne pieniądze, żebyśmy jako wspólnota nie tylko się trzymali za ręce i patrzyli w swoich przodków, tych najfajniejszych, ale żebyśmy zderzali się z tymi zachowaniami naszych przodków, które wcale takie fajne nie były. Uważam, że to jest pouczające. No i co wtedy?
Ale to no, tutaj jest jednostronna wystawa. Ona nie jest wymieszana jakoś, nawet o te różne racje, które pan chciałby przedstawiać, panie rektorze. Poza tym nie wiem, czy z wyjątków powinno się tworzyć regułę. Na pewno nie, bo to jest zniekształcenie obrazu też historycznego. To jest właśnie ten relatywizm. I po trzecie, no, ja w dalszym ciągu jednak upieram się, że naprawdę jest bardzo dużo ośrodków, które mają w tym interes, żeby jednak Polski jako z państwa napadniętego tworzyć państwo, które w jakiś sposób jest negatywnie zamieszane w drugą <laughs> wojnę światową. I nie widzę powodu, żeby im jakoś szczególnie pomagać, zniekształcając obraz historii. Tak jak mówię, no obraz historii na Pomorzu jest taki, panie redaktorze, i to jest generalne, że tam doszło do pierwszego niemieckiego ludobójstwa na terenach, na których były Prusy, ale też na terenach, gdzie mieszkali w większości, co było częścią po prostu wcześniej Rzeczpospolitej. I to jest po prostu fakt historyczny. I faktem historycznym jest też to, że na przykład w Wolnym Mieście Gdańsku było to drugie miejsce na świecie w latach 30. międzywojnia z najwyższym poparciem dla NSDAP sięgającym ponad 59%. I to są fakty historyczne. I to nie Polacy, i to nie...
Ale wie pan, gdzie był jeszcze bastion NSDAP?
Znaczy ale wyższy współczynnik był tylko gdzieś tam w Rzeszy, nie pamiętam, które hrabstwo.
We Wrocławiu. We Wrocławiu.
I to są fakty historyczne. To nie Polacy głosowali na NSDAP, ani Żydzi, którzy byli w Gdańsku około 20% mniejszością razem.
Robert Graves, znany pisarz, ale na ogół lokujący swoje powieści w historii.
I jeszcze, przepraszam, dokończę. I najbrutalniejsze, najstraszniejsze jest to też w tej napaści na Polskę, na tym, co się działo na Pomorzu, że polskich sąsiadów mordowali niemieccy sąsiedzi. To jest też okrutna prawda, straszliwa prawda tamtych czasów.
No i widzimy, gdybym ja robił taką wystawę, to bym prawdopodobnie tego nie przemilczał, ale czy bym zebrał laurki ze strony Prawa i Sprawiedliwości albo Konfederacji?
A czemu pan mówi o...
Coś obawiam się, że różnie by to mogło być.
A Kosiniak-Kamysz to pisowiec, panie redaktorze?
Ja hipotetycznie mówię o swojej wystawie, której przecież nie zrobię.
A przepraszam, chyba nawet minister Szłapka, czyli tak jak Tusk nie chce czegoś powiedzieć, albo już czuje, że no, sytuacja się wymyka spod kontroli, no to Szłapka też raczej odciął się od tej wystawy.
Rzecznik rządu. Głównie od tytułu, co prawda, bo tytuł rzeczywiście jest głupi.
Tytuł też oczywiście dość kontrowersyjny, no delikatnie mówiąc.
Prawdziwy historyk stoi zawsze ponad zamieszkami politycznymi swojej epoki. To właśnie cytat z Roberta Gravesa. Myślę, Wie pan, żeby tak się pan odniósł do tego cytatu, bo być może jego konsekwencją byłoby takie przemyślenie, a może jednak niech politycy się trzymają z boku sporów historycznych, sporów światopoglądowych, w sprawach, których są specjaliści powołani do tego. To troszkę tak jak ze szczepionkami i antyszczepionkami. Znaczy naprawdę polityk coś wie <laughs> więcej od lekarzy, którzy się zabierają do dyskusji. Nie korci pana, żeby stać z boku, tylko żeby tam biec i bojkotować wystawę?
Nie, ja nie bojkotuję wystawy, ja tylko wzywam panią prezydent Dulkiewicz do jej zamknięcia.
A pływać do jej bojkotu.
To więcej niż bojkotuję, panie redaktorze, <laughs> dla dobra publicznego. Natomiast nie, nic mnie takiego nie korci. Ja jako gdańszczanin z krwi i kości, który też od lat zajmuje się wątkami różnymi związanymi z historią Gdańska, Pomorza, dlaczego ja nie mam, tym bardziej jak mam legitymację społeczną do tego, żeby występować w imieniu nawet nie tylko swoim, ale pewnie iluś tam tysięcy ludzi, którzy podobnie czują jak ja. No nie wiem, dlaczego miałbym zamykać usta. Zupełnie tego nie rozumiem. No, dyskusje o historii mają być tylko dla historyków, jeżeli mówimy tutaj o tak naprawdę faktach znanych publicznie, tak szeroko opisanych, że każdy czujący się rzeczywiście jakoś mocniej związany z Pomorzem po prostu zna tą trudną, straszliwą historię. To dlaczego miałbym milczeć? No przecież to nie jest trudna historia w sensie, no wystarczy uważać na lekcjach historii, przynajmniej za moich czasów.
Do czego wszystkich oczywiście zachęcamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kacper Płażyński był naszym gościem.